Zawsze trzeba działać. Źle czy dobrze, okaże się później. Żałuje się wyłącznie bezczynności, niezdecydowania i wahania. Czynów i decyzji, choć niekiedy przynoszą smutek i żal, nie żałuje się. Lepiej bez celu iść naprzód, niż bez celu stać w miejscu, a z pewnością o niebo lepiej, niż bez celu się cofać. Świat się zmienia. Słońce zachodzi, a wódka się kończy. Lepiej zaliczać się do niektórych, niż do wszystkich. A ja myślę, że całe zło tego świata bierze się z myślenia, zwłaszcza w wykonaniu ludzi całkiem ku temu nie mających predyspozycji. Każdy sen, ten czarowny i piękny, zbyt długo śniony, zmienia się w koszmar, a z takiego budzimy się z krzykiem. Prawda jest córą czasu poczęta w przypadkowym i krótkotrwałym romansie ze zbiegiem okoliczności. Nie damy rady zrobić dużo więcej, niż będziemy w stanie, ale postarajmy się wszyscy, żeby to nie było dużo mniej. Strzyg, wiwern, endriag i wilkołaków wkrótce nie będzie na świecie, ale skurwysyny będą zawsze. Pomyliłeś niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu. Ludzie lubią wymyślać potwory i potworności. Sami sobie wydają się wtedy mniej potworni. Ty, kapcanie, gdybyś w zupie połknął karalucha, to w kiszkach więcej miałbyś rozumu aniżeli w głowie. A czymże jest prawdziwa męskość, jeśli nie wymieszanymi we właściwych proporcjach klasą i szaleństwem? Nadające się do oglądania filmy fantasy można policzyć na palcach, no niech będzie, że dwóch rąk, ale rąk pracownika tartaku. Z miłością jest jak z kolką nerkową. Dopóki nie chwyci cię atak, nawet sobie nie wyobrażasz, co to takiego. A gdy ci o tym opowiadają, nie wierzysz. Najbardziej brakowało mi twojego milczenia. Historia to relacja większością kłamliwa ze zdarzeń większością nieistotnych, zadawana nam przez historyków, większością durniów. Nigdy nie ma się drugiej okazji, żeby zrobić pierwsze wrażenie.
Na bogów, ja też znam takie, które ładniej odmawiają niż ona daje. A potem świat znów zaczął istnieć, ale istniał zupełnie inaczej. Strzeżcie się rozczarowań, bo pozory mylą. Takimi, jakimi wydają się być, rzeczy są rzadko, a kobiety nigdy. Zło to zło. Mniejsze, większe, średnie, wszystko jedno. Proporcje są umowne, a granice zatarte. Jeśli mam wybierać pomiędzy jednym złem a drugim, to wolę nie wybierać wcale.